I z numerem dwadzieścia siedem Wojtek Perzyna na pierwszym miejscu, a zaraz za nim numer pięćdziesiąt cztery. I zaraz trzynaście, pierwsza kobieta i osiem, siedemnaście, dwadzieścia, ale ich dwadzieścia siedem, czterdzieści sześć, dwadzieścia dwa i trzydzieści dziewięć. Ja nie zdążę tutaj czytać nazwisk i imion. A jednak zmiana, numer pięćdziesiąt cztery na pierwszym miejscu, a zaraz za nim dwadzieścia siedem. I trzecie miejsce dwadzieścia. I pierwsza pani się zbliża z numerem trzynaście, a zaraz za nią numer osiem. I czekamy na trzecią panią. Jest i zbliża się, tak, numer osiem. I brawa i oklaski dla wszystkich uczestników. Chwila dla fotoreporterów.
Stańcie na jednym. Na pierwszym stańcie wszystkie. Super!
A teraz brawa dla wszystkich i chwila dla fotoreporterów.
Stańcie na jedynce! Super!
I brawa i oklaski dla wszystkich i chwila dla fotoreporterów. A teraz brawa i oklaski dla wszystkich i chwila dla fotoreporterów.
Cyklu Grand Prix Piastowskich Biegów Historycznych, czyli Biegu Katyńskiego. Bardzo dziękuję, że tak licznie Państwo przybyli dzisiaj do Piastowa, byśmy wspólnie uczcili pamięć polskich bohaterów, którzy zostali z rozkazu najwyższych władz Związku Sowieckiego zamordowani wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Zbrodnia katyńska została ujawniona podczas drugiej wojny światowej, dokładnie trzynastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Taki komunikat podało radio niemieckie.
Ponieważ wojska niemieckie, które wkroczyły na teren dzisiejszej okolic Smoleńska, akurat odkryły w lesie katyńskim groby z pomordowanymi polskimi oficerami, którzy trafili do niewoli sowieckiej po siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. trzy, dwa, jeden, start.
I już są, zaraz wbiegną na murawę. pięćdziesiąt siedem Witalij, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy. Pierwsza trójka, zobaczymy, czy będą jakieś zmiany. Za doping, bardzo dobrze, dopingujemy. I z numerem pięćdziesiąt dwa na pierwszym miejscu, a zaraz za nim numer pięćdziesiąt siedem i dziewięćdziesiąt trzy. I już mamy pierwszą trójkę. W miejscu trzecim z numerem sto osiem pani Joanna Gardyna. Brawa! Na miejscu drugim z numerem dziewięćdziesiąt pięć pani Katarzyna Rędzińska. Brawo! Jakie zaskoczenie! No Małgorzata, tak. I na miejscu pierwszym z numerem siedemdziesiąt trzy pani Karolina Słomczyńska. Nasze gratulacje i brawa! I brawa dla całej trójki. I chwila dla fotoreporterów. Z numerem dziewięćdziesiąt trzy Dominik Ziętala. Gratulujemy. I na miejscu drugim z numerem pięćdziesiąt siedem Witalij Potoroka. Gratulujemy, brawo!
I na miejscu pierwszym pan z numerem pięćdziesiąt dwa, Arkadiusz Pajtosz. Gratulujemy, brawa! I brawa i oklaski dla całej trójki.
Brawo! Brawo!